Brawo Dyla, super!
Co? Piła, kurwa, kijanka.
Ekstra!
Lewa ręka!
Zamknij go, zamknij go!
Bliżej, nie nada!
Brawo Tomek, brawo Tomek, o to chodzi.
Dobrze, nie faulujemy! Nie faulujemy!
Brawo!
Przy takiej temperaturze myślę, że gra nasza i KSZO też nie wyglądała źle. Co do naszej, to jesteśmy zadowoleni i z wyniku, i z gry, bo pomimo tych trudnych warunków to zaprezentowaliśmy się chyba nieźle na tle dobrego przeciwnika, nie ma co ukrywać.
Wisła co prawda postawiła wysokie warunki i gdyby nie ta pierwsza bramka taka, no tak naprawdę gdzie sami ją sobie strzeliliśmy, no to gdzieś tam podłamała skrzydła moim chłopcom, a to są jeszcze młodzi chłopcy, oni jeszcze sobie właśnie nie umieją radzić ze stresem, jak się przegrywa, no bo nie mieli takiego przez całą rundę takiej możliwości. To po to są właśnie sparingi, żeby pokazać, żeby oni potrafili sobie poradzić z sytuacją, gdy my nie będziemy w komfortowej sytuacji, tylko będziemy tak jak dzisiaj właśnie przegrywać mecz i chciałem zobaczyć, jak oni właśnie w takiej sytuacji będą się zachowywali. No.